Cześć, siemanko, z tej strony Zielony, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Jest to dziewiąty dzień, dziewiąty odcinek daily, więc subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Czerwonki, Czerwonka Plus, tam też jest daily. Dzisiaj sobie zagramy w Brain Test 4, bo są cztery części, ta jest najnowsza. No i kiedyś grałem w jedynkę, kiedyś bardzo dawno temu grałem w tę jedynkę, a teraz jest 4, nie wiem od kiedy, w ogóle nie wiedziałem, że jest 2, 3, 4. Ale powiedziałem, że zagram sobie w czwórkę, jest najnowsza. Więc to jest trochę bardziej rozbudowana i to wszystko. Więc jest to... Widziałem, że Czerwonka nagrywa Brain Test. Teraz stwierdziłem, że nagra sobie Brain Test 4, więc zagrajmy sobie. I okej, o co tu chodzi? Poziom pierwszy, zobaczymy i sobie zrobimy 10, czy tam 20. I wybierz najlepszy talerz dla wuja Bolka. B? Nie. A? A, że to wszystko na jeden, okej. Ale tego nie chcę. O, dobra. Trzeba było wszystko na jednym. Okej, dobra. Więc robimy dalej. Dotknij największego donata na stole. Donata na stole. No to jest największy. Nie wiem, o co tutaj chodzi. A, okej, no i teraz. Okej. O to chodziło. Że tamto był największy, no okej. Więc jest muszę uspokoić rozwścieczonego wujka. Dać mu, o, donaty. Okej, to teraz? O, zjadł stół. Okej. No na razie to jest takie łatwe. Dotknij największego kwiatka. No nie stoi, nie stoi na żadnym kwiecie. Ten. Ten, nie. Ten nie. I ten też nie. A, że tu było za nim słońce i dlatego tak świeciło. Myślałem, że to jest jakiś inny kwiat, a się okazało, że to jest słońce. Nie chcę nic przesłać, ale dobra, nie będzie przyśli. Okej. No i dobra, mamy znajdź największe ciastko. A, okej, dobra. No udało się dobrze. Witaj w Zagadkowie. Nazywają mnie tu przebiegłą Litką. Graj dalej, jeśli chcesz poznać moich przyjaciół. Dotknąć wszystkich moich tutaj, a nie, to jest ryba. Raz, dwa, trzy.
To może im rybę na talerz. A, i kolejne przyszły, dobra. Idziemy. Dobra, bo... No i kolejny poziom. Wyczyść pyszczek mojego niegrzecznego kota. Coś tym ogonem da się zrobić? Nie wiem, o co tutaj chodzi. Jeżeli przesuwam, to to... A jeżeli z drugiej strony go... Nie wiem. Bo jeżeli przesuwam tutaj, to leci w ten język, ale z drugiej strony kota nie ma. Nie ma ogona. Naprawdę nie wiem, o co tutaj chodzi. Więc okej, ja myślałem cały czas i nie wiem, muszę podpowiedź. Użyj ogona jako dźwigni, by poruszać językiem. No okej, no to ja robię to, ale... No nic mi to nie daje, no cały czas to robię. Okej, ale nie wiem, o co tutaj chodzi. Chcę pominąć ten poziom, no i chciałbym też wiedzieć, no ale no... Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale okej, więc dajmy dalej. Nie mamy zapasowej opony. Pomocy. To można tym zakleić. Zapasowej opony. Nie wiem, czy to można zakleić tym? No tak to nie działa, no. Tej przebić się nie da. Okej, nie wiem, co tu można, nie wiem, co tu można za bardzo zrobić. To się da jakoś, to się da przesuwać, to się też da. To się z tym nie da, to się da przesuwać. Można mu to dać do ręki? No nie za bardzo mu to można dać. Żeby on to napompował. Nie wiem, co się stało, ale coś mu głowę wykręciłem. A że on może być oponą? Okej, no nie spodziewałem się tego, ale okej, znajdź największą, no to... I to jest ta. I to jest największa marka. No to było łatwiutkie raczej, no bo to specjalnie było tak schowane. Dobra, pozbądź się łupieżu. No to da się jakoś zmyć.
To się da na głowę jakoś wysypać? Nie wiem, jak mam się tego pozbyć. No to się da jakoś, tego się nie da otworzyć. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, weźmy sobie podpowiedź. Potrząśnij telefonem? A. A i łupie spadł. No dobrze, mamy kolejne. Gdzie to moje hasło? Z, X, Y. Chcę najpierw znaleźć wszystkie litery. Z X? Nie, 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 nie. To będzie hasło na pewno. O, gdzie tutaj jest ły? Nie ma. O co chodzi? Nie. Nie, nie, ale tu nie ma ły. Ły nie ma. Nie wiem, co to może być. Weźcie podpowiedź. Nie ma pytajnika. Nie wiem, o co chodzi. Jeszcze jedna. Spodziewałem się tego, więc okej. No jeszcze ostatni to jest. Muszę nacisnąć czerwony guzik. No i to na... No i zadziałało, no. Okej, więc no to już będzie chyba na tyle. Jeżeli odcinek się spodobał, jeżeli chcecie więcej, to może zrobimy sobie więcej. Wejdźmy sobie. Czy co możemy sobie tutaj kupić? O, możemy sobie na przykład tutaj odblokować na 20 poziomie. No ale okej, jeżeli odcinek się spodobał, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.